W oddali widać szczyt góry Tarnica. Przed nami szlak na tą górę. Czas podejścia dwie godziny piętnaście minut z Wołosatego. Przed nami piękny widok na Tarnicę, a jeszcze piękniejsze jest to, że nie pada deszcz. Ostatnio w Bieszczadach trochę popadało, a w zasadzie padało cały czas. Dziś jest jeden z tych dni, w których nie pada, słońce świeci, więc można wyjść na szlak. No ale deszcz pozostawił po sobie ślad. Strumyczek płynący przez środek szlaku i bardzo zabłocony szlak. To obraz, który spotykamy w trakcie podejścia na Tarnicę od Wołosatego niebieskim szlakiem. Jak widać, dosyć strome podejście, ale dzięki temu zdobywa się w dosyć szybkim czasie dosyć dużą wysokość. No, otoczeni jesteśmy lasem, więc dzięki temu słońce nas nie praży. No i jest bardzo komfortowo. Naprawdę super miejsce. Polecam.
Z dosyć stromego podejścia teraz małe wypłaszczenie, ale nadal w lesie. Idzie się teraz bardzo przyjemnie. Jest trzydziestego czerwca, godzina dziesiąta dziesięć, więc na szlaku jeszcze niewiele ludzi. W ten sposób bardzo fajnie się chodzi, zwiedza. Cały czas trzymamy się niebieskiego szlaku.
O, świetnie, słychać odgłosy przyrody. Teraz znowu kolejne podejście po takim dosyć fajnym wypłaszczeniu. No ale znowu fajne podejście. Mamy takie e, drewniane beleczki, coś a la schodki. Na pewno to ułatwia, e, zwłaszcza gdy wcześniej padało. Zresztą tutaj wszędzie widać ślady, e, że przechodził tędy niezły potok. Kilka dni temu naprawdę było tu e, co najmniej tydzień czasu bez przerwy różnych ulew. Widać, że tędy musiał biec wezbrany potok. No ale teraz na szczęście jest ok. Świetnie się podchodzi. Jest bardzo przyjemna temperatura. Świetnie. Jeszcze jedna ważna rzecz. W trakcie podejścia na Tarnicę na telefonie komórkowym pojawiła mi się informacja o tym, że korzystam teraz z sieci telefonii komórkowej, ale ukraińskiej. Trzeba zwrócić na to uwagę, żeby nie mieć włączonych danych komórkowych, w sensie internetu, no i żeby też raczej nie odbierać telefonów czy es em esów, bo no jest szansa, że przyjdzie nam trochę większy rachunek za telefon niż zwykle. Korzystanie z sieci telefonii komórkowej ukraińskiej no trochę kosztuje. No ale co, jesteśmy na pograniczu polsko-ukraińskim. No a przed nami taka świetna chatka, szałasik, żeby sobie odpocząć w trakcie trudów podejścia na Tarnicę. Właśnie ten deszczochron, w zasadzie szałas, który tutaj widać, wyznacza nam już połowę drogi z podejścia od Wołosatego. Na dole w Wołosatym podejście na Tarnicę to dwie godziny. Natomiast tutaj, jeżeli już podejdziecie do tego deszczochronu, znajdziecie informację, że na Tarnicę została Wam tylko godzinka. Więc jest to idealne miejsce w połowie drogi do tego, żeby usiąść, odpocząć, posilić się, zregenerować siły i ruszyć dalej. No, to przed nami jeszcze kolejna godzinka podejścia na Tarnicę. Ruszamy.
Kawałek za deszczochronem znajduje się takie dosyć spore, strome podejście. No ale w końcu jesteśmy w górach, to i podejścia muszą być strome. W trakcie podejścia na Tarnicę gdzieś tam w oddali słychać, jak szumi strumyk. Stąd go może nie widać, ale go słychać. Posłuchajcie. Wyszliśmy teraz z tej części szlaku, która prowadziła w lesie. Jesteśmy już na o, otwartej, niezalesionej przestrzeni. Słoneczko świeci, no widać trochę chmur. Nie są to chmury, które wydaje mi się będą prognozowały deszcz, no ale nigdy nie wiadomo. W górach wszystko może się zdarzyć. Póki co pogoda jest piękna, nie narzekamy i idziemy dalej na Tarnicę. Widać już Tarnicę. Podejście na przełęcz i później kawałek drogi z przełęczy. I jesteśmy na Tarnicy.
I panorama pięknych gór.
Właśnie zeszliśmy z Tarnicy. Nie było łatwe, ale daliśmy radę. Zobaczcie na moje buty.
A też możecie zobaczyć na moje, ja mam trochę gorzej tutaj. I spodnie z Adidasu.
Okej. Taka moja dobra rada. Warto wziąć z sobą dwie pary butów. Jedne po to, żeby wejść w nich na szczyt i z powrotem, a drugie mieć na parkingu w samochodzie w Wołosatym na przebranie.
Taki też my zrobiliśmy.
Ty, jeszcze raz. Nie, nie, nie wcinaj mi się.
Nie no, no po prostu.